Cześć kochani!
Cześć!
Za oknem jeszcze słońce, ale już niedługo będzie jesień. A jak jesień, to ja mam problem. A jaki mam problem? Ponieważ w mojej garderobie zdecydowanie brakuje ubrań jesiennych, w kolorach jesiennych. Brakuje mi swetrów, brakuje mi w ogóle takich ciemnych jesiennych rzeczy, bo ja generalnie chętnie kupuję rzeczy jasne, wiosenno-letnich rzeczy w garderobie mam bardzo dużo, nawet za dużo, natomiast jesień, zima pojawia się problem. Też masz tak, Karola?
No ja mam zdecydowanie więcej tych jesiennych, takich szarych, czarnych, granatowych.
A czyli odwrotnie, czyli Ty tego nie masz problemu. Okej, rozumiem. Słuchajcie, ja pomyślałam, że e, postaram się o kilka takich ubrań, które e, chętnie będę nosić i będę sobie je fajnie w różny sposób łączyć i mieszać. Stworzę sobie e, z tych kilku rzeczy taką kapsułową garderobę i być może Wy zainspirujecie się mną i też Wam coś się spodoba i też zaczniecie tworzyć takie zestawy. Wszystko już jest przygotowane, zaraz Wam pokażę. A wszystko, co zobaczycie tutaj u mnie dzisiaj we vlogu, znalazłam na stronie Domodi. Nie wiem, czy znacie strona Domodi, to jest taka platforma internetowa, która gromadzi oferty sklepów online różnych marek odzieżowych. Tych sklepów jest ponad sześćset na jednej platformie, więc sobie tam szukacie, patrzycie i później, jeżeli coś Wam się spodoba, to z tej platformy sobie przechodzicie normalnie na stronę internetową konkretnego sklepu. Więc tam na Domodi znajdziecie ubrania i dla kobiet, dla mężczyzn, dla dzieci. Fajne jest to, bo tam na stronie Domodi są i różne rabaty, i porady stylistów, i najnowsze trendy, więc wszystko w jednym miejscu. Od niedawna strona jest w takiej fajnej nowej szacie graficznej, taka odnowiona, jeszcze łatwiej się tam wszystkiego szuka. A wszystko, co właśnie znalazłam na stronie Domodi, zobaczycie dzisiaj. U mnie też jest podlinkowane pod vlogiem, więc spokojnie znajdziecie. Dobrze, to zaczynamy. Zaczynamy od tego, co mam na sobie, a mam piękną, cienką, zwiewną bluzeczkę, którą wybrała dla mnie obecna tu Karola, bo powiedziała, że ta jest świetna i rzeczywiście miała rację, z takimi delikatnymi haftami i ona jest cieniutka, ale na tę piękną moją koszulę założę na przykład, na przykład granatową marynarkę. Dlaczego by nie? Ale do tej, dziękuję Karola, do tej bluzki jeszcze lepiej będzie wyglądał na przykład jakiś duży, oversize'owy, mięsisty sweter. Bo ja lubię bardzo właśnie łączyć taki cieniutki materiał, który jest przyjemny przy ciele, a ta bluzka taka jest właśnie na przykład ze swetrem albo z właśnie marynarką, żeby to fajnie wyglądało. Do tego zestawu dobrałam granatowe spodnie rurki. Miałam już jedne takie granatowe rurki, one się sprawdziły i nie są to dżinsy, ale właśnie z takiego przyjemnego przy ciele materiału, który bardzo fajnie się nosi i te są idealne w rozmiarze trzydzieści osiem i do tego dobrałam takie, Karola, widać?
Widać?
E, dosyć e, ciekawe, oryginalne buty, jakiś taki mocny akcent i fajna stylizacja gotowa. E, będę nosić właśnie tę bluzkę i ze swetrem, i z marynarką, w zależności jaka, jakie będę miała potrzeby ubraniowe i jakie spotkania. Kolejna, słuchajcie, Kolejny taki zestaw, który ja wiem, że mi się przyda, bo miałam taką, taką, taką kamizelkę, tylko że w kolorze granatowym, tylko ona się zbiegła. I właśnie nie wiem, czy ja przytyłam, czy ona się zbiegła, zakładam, że ta druga wersja. Ale słuchajcie, pomyślałam, że tym razem szarość, bo ja jednak lubię szarości. W połączeniu z takim, proszę bardzo, swetrem w szpic, fajny, fajny zestaw i do tego, słuchajcie, co? Na przykład granatowe moje spodnie, które mam na sobie, albo nie. Na przykład, żeby było bardziej oryginalnie, biało. Bo słuchajcie, ja jestem za tym, żeby nie bać się białych spodni. Białe spodnie można nosić też jesienią, kiedy jest słońce, dlaczego by nie? Oczywiście jak pada deszcz, to może niekoniecznie, ale takie piękne słońce, dlaczego by tych wiosenno-letnich białych spodni nie nosić też jesienią? Podoba mi się taki zestaw szarości z bielą. Dobrze wybrałam, Karola?
Tak, bardzo dobrze.
Bardzo dobry. Karoli się podoba sweter.
Mi się ten sweter bardzo podoba.
Mi z kolei bardzo się podoba ta kamizelka, bo wiem, że mi się przyda, będę w niej e, latać. No i ta jest kamizelka wyjątkowo w rozmiarze czterdzieści, bo ja lubię właśnie te wierzchnie troszeczkę większe, dzięki Karola, e, a właśnie bluzki raczej trzydzieści osiem i spodnie. No i to jest taki drugi zestaw. Kamizelka mi się przydaje, dlaczego? E, ponieważ ja dużo jeżdżę autem i jak mi jest ciepło w aucie, to po prostu zdejmuję kamizelkę, rzucam ją z tyłu, jak wychodzę z auta, zakładam. Lubię takie cebulkowe historie, cebulkowe warstwy, tak lubię się nosić. Kolejna rzecz, Karola już tutaj czeka, rzecz w kolorze uuu, takim, którym... Ja nie wiem, czy ja mam coś z Karola w tym kolorze? Chyba nie mam nic. Moja pierwsza rzecz.
Chyba nie kojarzę. Chyba pierwsza, tak.
Prawda? Ale kolor kaki, kolor ciekawy, kolor taki zielony, bardziej kaki. Mam rację, Karola?
Tak.
Kaki chyba. Słuchajcie, szmizjerka, taka sukienka tutaj fajna, rozpinana z guziczkami, więc idealnie z długimi kozakami za kolano, ale też z botkami. Tutaj przewiązywana i ją też będę nosić na różne sposoby, na przykład, dlaczego by nie z, z taką ramoneską, tego słowa mi brakowało, albo też właśnie z jakimś dużym oversize'owym swetrem. Podoba mi się właśnie do tych moich długich kozaków za kolano, będzie jak znalazł i duża zaleta tej sukienki jest taka, że prasuje się w trzy minuty, bo ja ją wczoraj prasowałam dosłownie trzy minuty i gotowe. Fajna, fajny kolor, można sobie podpiąć rękawki, jak kto woli, bo ja jestem za tym, żeby jesienią, zimą też chodzić w sukienkach, dziewczyny.
Może z grubymi, czarnymi, krytymi rajstopami, jeżeli marzniemy, ale jednak fajnie jest nosić sukienki też jesienią i zimą. Zgadzam się, zgadzasz się ze mną?
Bardzo, ja bardzo lubię sukienki zimą, albo właśnie skórzana spódnica, do tego jakaś taka bardziej zwiewna bluzka i na to na przykład marynarkę, tak.
Albo duży sweter jakiś fajny.
Tak.
No właśnie. Kolejna stylizacja, słuchajcie, em, którą też mogłabym położy-, połączyć z tymi spodniami, ale niekoniecznie połączymy z innymi spodniami. Ojej, spodniami, które bardzo spodobały się Karoli i mi też. To są spodnie cygaretki, Karola, z kantem, takie, nie wiem czy cygaretki, jak myślisz?
Tak.
One są dosyć takie proste, może rzeczywiście cygaretki z, tutaj z kantem. Spodnie w taką delikatną kratkę, które można nosić na przykład do, proszę bardzo, Karola, nie wiem jak to jeszcze zrobię, o, do marynarki, czyli czarna marynarka, e, biała bluzka i te spodnie, i to jest wersja elegancka, ale równie dobrze ja mogłabym te spodnie, dzięki Karola, założyć do y, butów takich sportowych i do tego miałam wcześniej, pamiętacie, ten szary sweter z kamizelką. Szary sweter, te spodnie, też e, fajny, idealny e, kolor. Więc taki zestaw bardziej właśnie z marynarką do pracy, a te spodnie też idealnie będą pasowały czy do właśnie butów sportowych, czy nawet do takich wkładanych, wsuwanych lofersów. E, można sobie fajnie nosić na różne sposoby. I na koniec, e, słuchajcie, e, koszula, bluzka, koszula chyba, Karola, prawda? Taka, czy bluzka? No nie wiem, jak tam sklasyfikujecie, jak chcecie, ale taka kosz-, koszula, bluzka jeansowa, bo moja y, koszula jeansowa już jest wiekowa, więc potrzebowałam czegoś takiego.
W sumie koszula, bluzka, no.
I słuchajcie, ona mi się podoba. Dlaczego? Ponieważ jest tutaj wiązana, ja lubię kokardki, <laughs> mam coś takiego, to jakiś taki dziewczęcy y, akcent, który ja bardzo lubię i fajne jest tutaj to wykończenie. I tę koszulę z przyjemnością założę do białych spodni, dlaczego by nie, ale właśnie też do czarnych, bo lubię bardzo granatowo-czarne połączenia. I jest też bardzo mięciutka, przyjemna w dotyku. Okej, dobra, to wszystko, Karola? Wszystko, mamy to.
Go.
Dajcie znać, yy, która rzecz podobała Wam się najbardziej. Bardzo mnie to ciekawi. Ciekawi mnie też, co Karola sądzi na ten temat, która rzecz była najfajniejsza.
To mi się bardzo podoba szary sweter, sukienka i te spodnie w kratkę.
Okej, spodnie w kratkę tak, ta bluzka też.
A, ta bluzka, no zapomniałam, no.
No, bo przecież wybrała się dla mnie. Jest tam rzeczywiście, będą to rzeczy, które na pewno pojawią się jeszcze czy u mnie na blogu, czy na Instagramie, więc śledźcie mnie. Zapraszam też na stronę Domodi. Tam sobie możecie w wyszukiwarce wynaleźć, co tam szukacie konkretnego. Zawęzić też um, szukanie dzięki filtrom, więc sobie sprecyzujecie wszystko. Zajrzyjcie koniecznie, bo nowa, ładna e, strona e, Domodi. No i dziękuję za dziś. Tyle. E, jeśli się podobało, to łapka w górę. I do następnego razu. Pa!